Witam Państwa serdecznie. Przed nami kolejne ciężkie spotkanie na stadionie w Grudziądzu. Przyjeżdża zespół, który teoretycznie uważany jest jako faworyt tej pierwszej ligi, ponieważ w tej chwili ma dość pokaźną zdobycz punktową i dwa mecze zaległe. Oczywiście jesteśmy przygotowani na, na to spotkanie. Myślę, że nie będziemy w tym meczu mimo wszystko faworytem, ale uważam, że będzie z jednej strony nam się troszkę łatwiej grało, bo przyjeżdża zespół, który nie tylko będzie za wszelką cenę bronił bezbramkowego rezultatu, będzie atakował. Ostatnie dwa mecze u siebie pokazały, że na pewno trudniej nam się występuje przeciwko zespołom, które w przeważającej części meczu myślą tylko o bronieniu i ustawieni są na, na kontratak. Mamy swoje porachunki z tym zespołem, bo ostatni mecz w Sączu nie potoczył się po naszej myśli. Mieliśmy przyznany rzut karny. W problematycznych okolicznościach ten rzut karny został odwołany. Później gdzieś kartka Gile i, i, i niestety ten mecz przegraliśmy. Natomiast no, jesteśmy u siebie. Ostatnie wyniki spotkań od początku rundy, szczególnie na własnym stadionie, pokazują, że jesteśmy drużyną, jesteśmy silni w grupie i myślę, że ta grupa, ta przysłowiowa banda z Grudziądza tym razem także nie, nie pozwoli na za wiele zespołowi przyjezdnemu i, i będziemy chcieli oczywiście zgarnąć całą pulę e, trzech punktów, e, aby rozpocząć jakże ciężki przyszły tydzień, e, bo przypominam, że następne mecze, trzy mecze w ciągu tygodnia, ale w tej chwili numer jeden to jest mecz z Sandecją e, i tylko na tym się skupiamy, tylko e, pracujemy pod kątem najbliższego spotkania.
Ja mam pytanie od pana Marcina Urbańskiego do pana trenera. Pierwsze pytanie to co z Furtado, jaki jest stan zdrowia tego piłkarza?
No, raport medyczny był już ogłoszony, jest, Furtado jest po rekonstrukcji ścięgna Achillesa. Myślę, że Furtado jest wykluczony z gry do końca rundy. Jest to uraz, który sam przechodziłem i e, niestety długotrwałe jest leczenie. E, oczywiście no to też jest indywidualna sprawa, jak będzie reagował organizm Furtado na, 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 na ten czas i rehabilitację, ale myślę, że w kontekście tej rundy nie bardzo mamy co na niego liczyć. Sytuacja losowa w trakcie treningu, organizm był przygotowany do, do, do po długiej rozgrzewce, także to nie był początek treningu czy przemęczeniowe z końcem treningu, także No po prostu stało się i tyle. No, wkalkulowane jest to w, w zawód piłkarza, kontuzja oczywiście. My chcemy minimalizować ryzyko kontuzji, ale nie zawsze się to udaje. Stąd też jest kadra ponad dwudziestoosobowa. Dużo młodzieży w tej kadrze, ale są też zawodnicy doświadczeni. Wszyscy czekają na swoją szansę i nieszczęście jednego zawodnika jest czasami szczęściem drugiego. Także mm, jesteśmy w takiej rzeczywistości, że w tej chwili, w tej rzeczywistości nie ma miejsca dla Furtado, tak samo jak i Nildo jest kontuzjowany i do końca rundy nie zobaczymy ich w grze. Ja podkreślałem już, że myślę, że może nie tyle co będzie łatwiejszy mecz, ale będzie to gatunkowo inny, bo przyjeżdża do nas zespół, który zarówno gra dobrze w ofensywie, jak i w defensywie. Ja już podkreślałem w zeszłym sezonie przed przyjazdem Sandecji, że, że drużyna trenera Mroczkowskiego przypomina pod wieloma aspektami Olimpię Grudziądz. Bazuje na wielu tych samych aspektach taktycznych, które, które my staramy się wprowadzać i oglądając i analizując mecze Sandecji, no, widzę wiele podobieństw do naszego zespołu z zeszłego sezonu, jak i do tych najlepszych naszych występów z tego sezonu. Na pewno przyjadą tutaj także walczyć o pełną pulę i nie będą zadowoleni tylko remisem. Stąd też uważam, że te widowisko, szczególnie dla kibiców, będzie o wiele ciekawsze, bo będzie to jakby no, walka z dwóch stron o, o pełną pulę i, i to na pewno przyniesie wiele więcej emocji niż ostatnie dwa spotkania, które miały miejsce w Grudziądzu.
Uchyli pan trener rąbka tajemnicy i jak zagramy od samego początku, bo ostatnio z G K S-em się trochę otworzyliśmy na początku meczu, a później zamknęliśmy.
To znaczy, mogę uchylić rąbka tajemnicy, że zagramy w jedenastu i, i, i dziesięciu w polu, także e, szukamy zawsze elementu zaskoczenia.
To nie jest tajemnica.
W zeszłym, e, w zeszłym, w zeszłej kolejce, gdzie mierzyliśmy się z Zagłębiem, z, z G K S-em Tychy, e, chcieliśmy zaskoczyć rywala, wiedząc, że dużo piłek adresują przez środek pola i chcieliśmy zagęścić te pole, grając trójką w obronie. Pierwsza połowa, e, gdzieś początek jeszcze przynosił nam z tego korzyści, ale im dalej w las, e, no nie przynosiło to takich efektów. Zmieniliśmy troszeczkę e, taktykę, troszeczkę wpuściliśmy rywala w tą grę i, i ta walka, nieustępliwość i, i charakter drużyny po raz kolejny, podkreślam, po raz kolejny charakter drużyny był, było widać w końcówce, bo co do przygotowania motorycznego to uważam, że, że nie mamy żadnych problemów i tutaj na tym polu jestem w pełni, że tak powiem, świadomy i zadowolony z tego, co żeśmy robili i jak to wygląda. Także tutaj się nie, kompletnie nie martwimy, jeśli chodzi o to, że czy podołamy temu wyzwaniu i walce do dziewięćdziesiątej minuty. Natomiast przyjeżdża do nas inny zespół, który rzeczywiście ewaluował pod okiem trenera Mroczkowskiego. To nie jest Sandecja, która kiedyś grała tylko krakowską piłkę, ty do mnie, ja do ciebie, ilość podań w statystykach pięćset siedemset podań, a zero trzy jeśli chodzi o strzelone bramki czy wynik meczu. W tej chwili to jest zespół, który gra do przodu. Mają swoje problemy też Tak jak każdy zespół, czy kartki, czy kontuzje. My patrzymy na siebie, wiemy, na co nas stać i, i chcielibyśmy oczywiście sprzedać swoje atuty w tym meczu. Wiadomo, że gra się tak, jak przeciwnik pozwoli. Liczymy na to, że w Grudziądzu to my zdominujemy ten mecz i, i uda nam się mimo ciężkiego, bo uważam, że będzie to ciężki mecz gatunkowo, mecz walki, te umiejętności piłkarskie oczywiście będą odgrywały istotną rolę, ale pamiętajmy, że posiadanie piłki indywidualnie przez zawodnika to jest tylko ułamek meczu, reszta to jest praca dla dobra zespołu i, i uważam, że tutaj w tym meczu wygra kolektyw. Jestem przekonany, że lepszy kolektyw jest w naszym zespole i dlatego myślę, że, że, że mamy bardzo duże szanse na to, żeby te trzy punkty zostały w Grudziądzu i, i o nie będziemy się bili.
Myślę, że tutaj wszystko praktycznie zostało powiedziane. Tak jak trener powiedział, mamy jakieś swoje porachunki z zespołem z Nowego Sącza. Mieliśmy analizę przeciwnika, wiemy, jakie są ich dobre strony, ale też wiemy, jakie są ich słabe i na pewno będziemy chcieli je wykorzystać. Co tu więcej mówić, wychodzimy w piątek na boisko, gramy o trzy punkty i tylko to się dla nas liczy.
Jako zawodnik ofensywny pewnie odczuwa pan głód bramek taki w tym sezonie. I stąd pytanie, w jaki sposób pracuje pan nad skutecznością na treningach? Jakie elementy pan poprawia i czy czuje pan, że ta forma rośnie?
<laughs> W jaki sposób pracuję? No, pracuję tak jak każdy inny zawodnik. E, mamy treningi e, strzeleckie i tam skupiam się e, przede wszystkim na tym, żeby e, wszystko wykorzystać tak jak należy. E, myślę, że pracuję tak jak cały zespół, kurczę, no wiadomo, jest, jest ten głód tych bramek, bo gramy jako ofensywny zawodnik, ale nie skupiam się tak za bardzo na nich, tylko najważniejsze jest dobro zespołu i tutaj e, dobro drużyny, trzy punkty liczą się dla mnie przede wszystkim, a, a tam jakieś osiągnięcia indywidualne to schodzą na drugi plan.
Ja zapytam może o ten atut własnego boiska, bo tutaj wiele się mówiło, że w poprzedniej rundzie te wyniki nie były w meczach domowych tak dobre jak w wyjazdowych spotkaniach.
Bardzo proszę.
Czy po tych trzech meczach tutaj wygranych wiosną czujecie faktycznie, że, że ten, to boisko w Grudziądzu zaczyna wam, wam sprzyjać i jest taką, taką, robi się twierdzą pomalutku?
No gdzieś tam chodzą, tak, no gdzieś tam chodzą słuchy, że po tych trzech zwycięstwach e, zrobiła się tutaj jakaś twierdza w Grudziądzu.
Czy za wcześnie na takie wnioski?
E, ale ktoś kiedyś powiedział, że suma szczęścia wynosi zero i to, co nie udało się w zeszłej rundzie, wydaje mi się, że teraz szczęście oddaje i dopisujemy sobie kolejne punkty i, i tak ma być. No.
Dzień dobry wszystkim. Um, we expect uh, some hard game and a lot of running, and uh, the one who will get uh, the more the most second balls and uh, who will run more will win this game. Um, we know that Sandecja plays similar like, like we, so I think that it will be very interesting uh, match.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Pytanie pana Marcina. Obrona naszej drużyny gra w różnym zestawieniu od początku sezonu. Jest dużo rotacji, czy to kontuzje, czy, czy zawodnicy, którzy wypadają z kadry. A tutaj pan gra od samego początku, tak jakby jedna osoba, która, która się cały czas nie zmienia. Czy to jest dla pana problem, że, że, że gra pan z różnymi osobami w ciągu sezonu i czy w związku z tym, że jest pan stałym punktem, czuje się pan liderem tej formacji defensywnej?
Right, there is a huge
Ja rozumiem wszystko, rozumiem wszystko. Um, it's not problem that we play in different uh, system because uh, we train on trainings and we um, we know each, each other. We are here now one year together, and I know all players, they know me, and they know how I play, I know how they play. And uh, for me, it's not uh, difficult to change one system for one game or to make some ad- adjustments because of these uh, injuries or something. Um, I'm just I can just say that I'm very happy that I play uh, so much uh, games and that uh, I hope that I will play more. Um, if I feel that I'm a leader, I want to be, and I want to um, inspire my teammates also that uh, we win games, and this is it. But um, anything else I can say.